Siema, tutaj ABS. Dzisiaj przetestujemy sobie takie petardy. Są to petardy Mini Dum Bum, wersja nowa, widzicie nowe logo importera Klasek. Jedna petardka wygląda w taki oto sposób. Dość długi lont. Proszę bardzo. Rozmiarowo jest trochę mniejsza od starych Mini Dum Bumów. Na samej petardzie już nie mamy więcej informacji. Korpus jest w miarę ok, takiej średniej grubości. Oczywiście masa gipsu. No zobaczymy, jak to będzie uderzać, ale najpierw zobaczymy, jakie informacje podaje nam jeszcze producent na opakowaniu. Proszę bardzo. Na całe opakowanie jest 9,8 grama. Jest to naprawdę mała ilość. Klasa, kategoria to F3. W opakowaniu, z tego co pamiętam, jest 30 petard. Jeśli się pomyliłem, no to mnie poprawcie, albo po prostu sam sobie sprawdzę i najwyżej wrzucę wam tu teraz gdzieś. Ale to jest albo 30, albo 24, nie pamiętam już dobrze. Te petardy kosztują około 10 zł, 9-10 zł. Pamiętajcie, że jeśli robicie zakupy w sklepie Fajerwerki Shop, macie tam 15% zniżki na praktycznie wszystkie kategorie oprócz emiterów dźwięku i rac pistoletowych, więc no i tak sporą promocję możecie zgarnąć. Rzucamy pierwszą. Ląd się pali naprawdę dobrze. Uderzają jak na swoją gramaturę. Ok. Czy jest to moc starych mini dum bum? Ani trochę. <laughs> To trzeba wspomnieć, że do starych mini dum bumów im naprawdę bardzo dużo brakuje. Wrzucimy jeszcze luźno. Są to ok petardy do zabawy, nic więcej. Czy warto za nie dać taką cenę? No zobaczymy, może w innych testach się bardziej popiszą. Dobra, lecimy teraz. Bierzemy jedną i idziemy w trawkę. Trawa jest dość duża, jak widzicie. Proszę bardzo. Odpalamy. Stawiam was. No i zobaczymy, co tam z tego wynikło.
Jest dziurka, taka nie za duża. Proszę bardzo. Taka dłoń, może nie w pełni rozłożona. Więc no, wypadły również przeciętnie. Ale no nie ma co się spodziewać po takowej gramaturze aktualnej. Rzucimy jeszcze jedną luźno i rzucimy jedną pod garnek. Może tam zaskoczą milej. Proszę. No i tu też pokazuję trochę jakość. Jak to w Dumbumach często ta etykieta nie jest zbyt dobrze doklejona i odstaje. Ale no to każde Dumbumy tak miały, z tego co pamiętam. No oprócz 5G, bo one nie były robione w Chinach. Proszę bardzo. Odstaje taka etykieta, ale no cóż. Plusem jest na pewno ląd. Pali się naprawdę dobrze. Rzuca nieco odłamkami, ale z taką mocą, że raczej nic wam się nie powinno stać. Bierzemy petardkę, bierzemy nasz ukochany, zmęczony już życiem garnek. Tutaj stawiamy petardkę, stawiamy garnek, odpalam ląd, przesuwam na środek w miarę. I tu już znacznie lepiej. Nie wiem, no to było pewnie 6 metrów? Nie, no nie wiem. Zobaczymy, powtórzymy ten eksperyment. Lecimy. Bo no naprawdę pod garnkiem wypadła w miarę ok. Już was przykładam. Na wysokość tego słupa na luzie. Jestem zadziwiony. Wiadomo, ten garnek nie jest jakiś ciężki, co nie zmienia faktu, że petardy z większą gramaturą robiły no dużo mniejszą też no wysokość. Więc osobiście jestem ucieszony z nich. Dobra, odpalimy luźno. No i co? No podsumujemy. Jaka ocena dla tych petard? Myślę, że no zależy też w jakiej kategorii myślicie o nich. Jeśli upadło, nieważne. Jeśli chcecie, kupujecie te mini Dumbumy, dlatego że znacie stare mini Dumbumy, je kupicie, to będziecie rozczarowani, nie oszukujmy się. Daleko im do starych mini.
Ale no nic na to nie zrobimy. Mamy aktualnie takie, gramatura jest znacznie mniejsza, więc no jeśli kupicie je w taki sposób, jak powiedziałem, no to będziecie zawiedzeni i ta ocena będzie naprawdę bardzo niska. Jeśli znacie tylko te Dumbumy, no Dumbumy mini jako no już tą nową wersję, ze starej nie strzelaliście, a potrzebujecie takich petardek raczej do zabawy, że wiecie, no podpalacie sobie jakiś tam huk wyda, ale jest ich dużo, no to myślę, że warto je kupić. Wtedy taka ocenka będzie 7. Cena nie jest zła, jakość w miarę ok, lont jest długi, pali się dobrze, nie gaśnie. Z mocą jest różnie, w sensie może nie słychać jej tak bardzo, ale jak i na trawie, no na trawie może trochę mniej, ale pod garnkiem pokazała jakąś tam klasę, więc myślę, że nie jest z nimi tak tragicznie, co nie zmienia faktu, że tak jak mówiłem, dla starych wyjadaczy będzie to po prostu. Siema, jestem z powrotem. Niestety wymuszone nieco cięcie, bo skończyło mi się miejsce w telefonie, więc muszę dokończyć moją mowę teraz. Tak jak mówiłem, ocena 7, jeśli po prostu chcecie się pobawić petardkami. Jeśli kupujecie je z myślą, że będziecie mieli moc starych dumbumów, no to się na pewno zawiedziecie i tu nie ma żadnych wątpliwości. No i co, no tyle raczej mam do powiedzenia. Pamiętajcie, żeby zostawić ocenę pod materiałem, jeśli się film spodobał lub też nie. Jeśli jesteście nowi, jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam Was bardzo, żeby zamienić ten czerwony przycisk w szary, no bo materiałów jest dość dużo, 7 razy w tygodniu jest co oglądać i wybuchowych treści możecie trochę otrzymać w taki sposób. Myślę, że warto zostawić tego suba i to by było chyba na tyle. Wbijajcie do Fajerwerki Shop z kodem pyrogang 15% zniżki. No i to był test Dumbumów Mini. Widzimy się już w kolejnych testach petard.